No chyba bardzo dawno mnie tu nie było. Ostatnim razem, kiedy się widzieliśmy tutaj na tym kanale, opowiadałam Wam o pierwszym trymestrze mojej ciąży. W tym momencie mój synek śpi za ścianą, za kolejną ścianą śpi moja córka. Jesteśmy w zupełnie innym miejscu, innym mieszkaniu, także dużo się zmieniło. Naprawdę nie wiecie, jak bardzo się cieszę, że nadal tutaj ze mną jesteście. Cześć, tu Kajmanowa. Zapraszam. Ale stres, no nie, ale stres. Dobra. No czasu minęło ogromnie, ogromnie dużo, ale jestem przeszczęśliwa, że znowu mam przed sobą aparat, że znowu mam przed sobą światło, że dzieci śpią <laughs> i że mogę chwilę z Wami porozmawiać i zrobić taki mały, wielki dla mnie krok, czyli powrót do tego, co bardzo lubiłam, czyli do nagrywania filmów i do po prostu pogadania sobie z Wami na tematy mniej i bardziej ważne. Miałam bardzo duże obawy co do tego, czy wrócić, czy znowu zacząć nagrywać. I zastanawiałam się, kurczę, no cholera, kto teraz będzie chciał jeszcze dalej mnie oglądać, jak ja przeszłam przez ten etap fascynacji, o wow, super krem za dychę z Rossmanna, przez fascynację naturalną pielęgnacją ciała, włosów i wszystkiego. I jakieś tam te filmy były mniej poważne, bardziej poważne, a teraz nagle wracam jako matka dwójki dzieci, gdzie w zasadzie 100% w tym momencie mojego czasu i tego, czym się zajmuję, to jest macierzyństwo. Myślę, kto będzie się chciał zatrzymać na takim kanale, jednym z wielu, i posłuchać o dzieciach i o rozterkach młodej mamy i o jej życiu. Podzieliłam się z tym z Wami na Instagramie, i padło tyle komentarzy tak prostych tak naprawdę, które również mi powinny przyjść do głowy. Nie spodziewałam się zupełnie jednej rzeczy, absurdalnie prostej i prawdziwej, że w tym czasie, kiedy zmieniło się moje życie, zmieniło się to, co mnie zajmuje i co mnie interesuje i jak wygląda moje życie, to również zmieniło się wasze życie. <laughs> Ja przez te ostatnie lata, kiedy się nie widzieliśmy, dojrzałam i wy również. No więc mam nadzieję, że część przynajmniej z Was zostanie ze mną i będzie ciekawa, co tutaj u mnie dalej słychać i może właśnie macie dzieci, może zupełnie inaczej teraz wygląda Wasze życie i będziecie chciały trochę popatrzeć, co tam u mnie. Przez ten czas, kiedy z Wami nie rozmawiałam, kiedy nie nagrywałam filmów, bardzo mi tego brakowało. Natomiast No zupełnie nie mogłam sobie wygospodarować na to czasu, bo w tym <laughs> czasie, kiedy się nie widzieliśmy, to tak naprawdę, słuchajcie, zdarzyło się to, że kupiliśmy mieszkanie, które jakoś tam się udało w miarę względnie <laughs> urządzić na tyle, że mogliśmy się przeprowadzić. I przeprowadziliśmy się tu, jak Staś miał 7 miesięcy. I to był niezwykle trudny dla mnie czas, bo jeżeli śledzicie mnie na Instagramie, to pewnie o tym wiecie, jeżeli mnie nie śledzicie i dopiero gdzieś tam po latach mnie zobaczyliście, to Staś, czyli mój starszy synek, moje starsze dziecko, w tym momencie prawie dwuipółletnie, urodził się z wadą wrodzoną, która wiązała się i wiąże nadal z tym, że no, musi przechodzić pewne leczenie związane z jego nóżką. To jest w tym momencie taka sprawa no mało nas zajmująca. Nie chcę wchodzić w szczegóły, bo na pewno jeszcze będziemy o tym rozmawiać, natomiast na pewno przez te szczególnie pierwsze miesiące ta jego wada i zajmowanie się nim totalnie pochłonęła mnie, moją głowę i nie było mi w ogóle, nie miałam w ogóle nawet przebłysku jakiejkolwiek myśli, żeby nagrywać i żeby tutaj się do Was odezwać. No później ta przeprowadzka, później to, że gdzieś tam u mojego partnera pracy musiało być bardzo dużo, <laughs> żebyśmy mogli sobie ze wszystkim poradzić i wszystko udźwignąć, więc bardzo dużo byłam sama. A Stasiu to przez te pierwsze miesiące życia był typowy high need baby, wiecznie przy mamie, <laughs> więc było mi bardzo ciężko się gdzieś tam zmobilizować i zacząć nagrywać. A później to tak jak już, nie wiem, może w życiu mieliście jakąś taką sytuację, że mieliście do kogoś zadzwonić i tak sobie człowiek myślał, zadzwonię za tydzień, zadzwonię za dwa i im dłużej to trwało, za miesiąc, za pół roku, tym bardziej głupio jest po prostu nam zadzwonić i się odezwać. I chyba też tak trochę było z tym YouTube'em, że po prostu im dłużej trwała ta przerwa od nagrywania, tym trudniej byłoby mi wrócić i było mi wrócić. A później jeszcze tak się ułożyło życie, że pojawiła się kolejna ciąża i urodziłam drugie dziecko i mam również córeczkę Zosię. Także to taki duży skrót, a co tam u Was? <laughs> Tyle się działo, kiedy mnie nie było. Natomiast bardzo chcę w tym momencie nagrywać filmy, bo po prostu mi tego brakuje. I to, o czym chciałabym najwięcej chyba mówić na tym kanale i z Wami się dzielić, to jest to, że No bo będzie dużo o dzieciach, sorry. Jeżeli <laughs> nie lubicie dzieci, no to nie znajdziecie pewnie tutaj czegoś dla siebie, ale będzie tutaj dużo o dzieciach i o macierzyństwie od takiej strony. Pamiętaj, że ty jesteś ważna i zadbaj o siebie. I ja w końcu gdzieś tam poszłam po rozum do głowy i pomyślałam sobie, hej, 100% siebie poświęcam dla dzieci, a muszę dla własnej satysfakcji, dla takiego poczucia, że dbam o siebie, znaleźć te kilka minut w ciągu dnia, czy to raz na tydzień, czy raz na miesiąc, zobaczymy, jak się uda z częstotliwością, ale znaleźć te kilka minut dla mnie, żebym zrobiła to, co lubię. A to, co najbardziej lubię, to po prostu wchodzić w ten świat YouTube'owy i trochę ponagrywać, pogadać, podzielić się swoimi doświadczeniami i gdzieś tam wysłać moją energię i wyciągnąć trochę energii od Was. Także dlatego właśnie chciałam wrócić. Na pewno będzie dużo lifestyle'u, na pewno będzie dużo tematów związanych z macierzyństwem właśnie od takiej strony, jak <laughs> przeżyć i nie zwariować, jak zadbać o siebie, jak pamiętać o sobie. Będzie też kilka tematów i takich zagadnień związanych z niewielką stosunkowo różnicą wieku między dziećmi, ponieważ ja córkę urodziłam, kiedy mój synek miał 2 lata i miesiąc, tak naprawdę. Niemalże, no 2 lata i no miesiąc, półtora miesiąca. Więc trochę też będzie tych tematów, trochę o buncie dwulatka, trochę właśnie zazdrości, kiedy pojawia się drugie dziecko. Więc to są takie tematy, które nas zajmują, bo Zosia ma w tym momencie 4 miesiące, więc to są świeże u nas tematy, także chętnie się z tym podzielę, żeby gdzieś tam wysłać Wam moje doświadczenia. No i na pewno chcę trochę też porozmawiać o Stasiu, o tym, jak to jest urodzić dziecko z wrodzoną wadą, o której się wcześniej nie wiedziało, jak sobie z tym poradzić, jak przeżyć pewną żałobę po tej diagnozie, bo to też jest dla matek ważne i w ogóle dla rodziców, żeby sobie umieć z tym poradzić. Chciałabym Wam opowiedzieć o tej wadzie. Chciałabym po prostu wykorzystać to, że mimo wszystko, pomimo tego, że ta przerwa w nagrywaniu była duża, długa, to jednak tutaj jest trochę tych subskrybentów, jednak tutaj jest trochę tych wyświetleń. Ja też chciałabym skorzystać z tego, żeby wykorzystać ten potencjał i nagrać film na temat wady Stasia, ponieważ jest to taka wada, o której też w kolejnych filmach, kiedy Wam to wszystko opowiem, się z Wami tym podzielę. Jest o tyle specyficzna, że wcale nie jest jakaś okropna, nie zagraża życiu. No nie jest to najgorsza diagnoza, na jaką można by było trafić, natomiast paradoksalnie bardzo trudno w Polsce o prawidłowe, poprawne leczenie dzieci z taką wadą.
I chciałabym wykorzystać ten potencjał mojego kanału po to, żeby nagrać kilka filmów na ten temat i po prostu rodziców, którzy może z taką diagnozą się spotkają i gdzieś tam wpiszą to w Google. Może im wyskoczy mój film i może będę mogła ich pokierować w odpowiednie ręce, w odpowiednią stronę, na odpowiednie tory. I też data publikacji dzisiejszego filmu nie jest przypadkowa. Jest to dla mnie <laughs> bardzo ważny dzień, ponieważ dzisiaj jest rocznica urodzin Ignacego Ponsetiego, czyli cudownego lekarza, który stworzył zupełnie nieinwazyjną i bardzo bezpieczną dla dzieci metodę leczenia stopy końsko-szpotawej, czyli właśnie takiej wady, z jaką urodził się mój synek. Dlatego też trochę dokładając swoją cegiełkę do historii leczenia Stasia i wykorzystując właśnie to, że mogę być może komuś pomóc, w ten właśnie dzień chciałabym powrócić na YouTube i podzielić się z Wami również naszą długą, już dwuipółroczną historią związaną z leczeniem. Także dlatego właśnie powrót kanału, żeby też trochę o tych klubfutach, czy właśnie dzieciach z stopą końsko-szpotawą z Wami pogadać, przybliżyć Wam ten temat, może trochę wyjaśnić, może gdzieś takie dziecko w okolicy gdzieś tam widzieliście, może macie gdzieś wśród znajomych kogoś, może po prostu się czegoś dowiecie, może będziecie przychylniej patrzeć na przykład na dziecko, które jedzie w wózku i ma nogę w gipsie i będziecie się zastanawiać, co ta wredna matka temu dziecku zrobiła i czy je upuściła i wyrzuciła z łóżeczka, że ma gips. No nie, no są takie przypadki, kiedy leczenie w ten sposób wygląda, więc po prostu chcę też wykorzystać okazję i otworzyć Wam oczy na pewne rzeczy, więc to też będzie na pewno w dalszych filmach. Ale też, żeby nie były takie nudy i żeby to nie był taki film hej, wróciłam, cieszcie się i mnie podziwiajcie. Nie, nie ma czego podziwiać, ja jestem nadal 4 miesiące po porodzie, <laughs> 4 miesiące opieki 2-4 na dobę, dwójki dzieci. Też jeszcze niedużo sypiam, wiem, że nie wyglądam pewnie mega dobrze, no ale takie uroki, natomiast żeście takie uroki macierzyństwa, a przynajmniej ich początków, tych pierwszych tygodni, miesięcy, ale żebyście nie musieli się tak gapić na mnie i tylko słuchać, czy to nie będzie super na tym kanale, czy będzie super i jak mi się to uda poprowadzić, to dopiero zobaczymy za jakiś czas. Ale żeby nie było tak nudno, to poprosiłam Was na Instagramie o, dlatego też mam telefon w ręku, o kilka pytań, żeby sobie zrobić takie krótkie Q&A, zobaczyć, jakie tematy Was najbardziej interesują. No i żebyście po prostu mogli na te najbardziej zajmujące Was pytania już w tym pierwszym filmie dostać chociaż krótką odpowiedź. Także no przechodzimy właśnie do pytań z Instagrama. Nie przedłużaj, kajmanowa. Chyba najwięcej pytań pojawiało się takich, jak radzisz sobie z dwójką dzieci z małą różnicą wieku, jak sobie radzisz jako mama dwójki dzieci, jak ogarniasz wszystkie obowiązki, jak zmieniło Cię macierzyństwo, jak sobie radzisz, jak zmieniło się Twoje życie, odkąd jesteś mamą, jak teraz wygląda Twój dzień, jak odnajdujesz się w roli mamy, jak zmieniło Cię <laughs> macierzyństwo ponownie, jak sobie radzisz z dwójką dzieci i mężem. A mąż to czasami jak trzecie dziecko. <laughs> Jak odnajdujesz się w roli mamy dwóch maluszków z małą różnicą wieku i tak dalej, i tak dalej. Więc no to jest najczęściej pojawiające się pytanie i myślę, że w najbliższych filmach będziemy mogli sobie o tym pogadać. Ja Wam będę się mogła zwierzyć, jak ja sobie radzę i posłuchać też od Was, jak Wy sobie radzicie. Powiem Wam, że są dni takie, kiedy jest rewelacja, są dni takie, kiedy jest bardzo ciężko, szczególnie w tych trudnych czasach, w których się znaleźliśmy. Na szczęście powoli gdzieś tam jakieś obostrzenia są zdejmowane, natomiast no, ostatnie tygodnie to też była tak naprawdę izolacja i siedzenie z dziećmi w domu, więc totalnie nie było łatwo. A z tymi dziećmi jestem w domu ja, no bo ktoś też musi mimo wszystko chodzić do pracy. I tutaj ten nasz dom gdzieś tam na swoje barki wziąć i przejąć tą część finansową w głównej mierze na siebie, więc zostałam z dziećmi sama w tym okresie ograniczeń i zaleceń, żeby raczej zostawać w domu, więc łatwo nie było. Dodatkowo połóg, bardzo trudny temat i to jest takie przeżycie dla kobiety na pewno niełatwe. Opieka nad starszym dzieckiem, opieka nad noworodkiem, niemowlęciem. No jestem zmęczona, oczywiście, że jestem zmęczona, ale jestem szczęśliwa, więc no tyle na ten temat mogę powiedzieć. Na pewno w następnych filmach będziemy ten temat rozwijać. No ale jestem szczęśliwa, no chciałam mieć te dzieciaczki, mam te dzieciaczki i tyle. Dużo było pytań, to Was chyba może niepokoi, nie wiem, czy sporo było tych pytań, więc może szukacie jakiejś dramy i jakichś takich kontrowersyjnego tematu. Było bardzo dużo pytań, czy mamy jeszcze pieska. No pewnie, że mamy jeszcze pieska, aktualnie śpi, więc już jej nie będę wołać, bo dzieciaki też śpią, bo jest środek <laughs> nocy.
Natomiast oczywiście, że mamy pieska i tutaj się nic nie zmieniło. Kleo jest z nami cały czas. O czym chcesz teraz nagrywać? Lifestyle, vlogi, naturalne sposoby na pielęgnację. Na pewno lifestyle, pewnie vlogi również. Czy naturalne metody na pielęgnację? Mało mam takich naprawdę czasu na pielęgnację. Jak już mam ten czas, to czasami zastygam na łóżku, jestem tak zmęczona, że po prostu dla takiego wyłączenia mózgu przeglądam Facebooka albo TikToka i tam mam parę <laughs> minut takich dla siebie, żeby nie myśleć o niczym, tylko się tak wyłączyć i nawet mi się nie chce iść wklepać tego kremu czy kombinować jakichś naturalnych metod pielęgnacyjnych. Natomiast wkręciłam się bardzo we włosy i czego dzisiaj nie widać, ale ostatnio podejmuję próby wydobycia skrętu, no bo moje włosy są falowane, więc jestem totalnie w teamie włosing, w teamie tam Curly Hair Project, to się chyba <laughs> nazywa, nie pamiętam, no takie grupy na Facebooku dotyczące dbania o włosy, więc jeżeli też taki temat włosów i moich prób i błędów związanych z wydobywaniem fal, jeżeli Was będzie interesował, to możemy podjąć również, ale o pielęgnacji jako takiej pewnie gdzieś tam tych kosmetycznych tematów będę odchodzić, parę może jakichś takich hitów Wam pokażę, ale totalnie zmieniło się moje podejście, nastawienie do kosmetyków, mam ich mało, nie używam ich dużo i no już się na nich po prostu nie skupiam. Mam parę fajnych rzeczy, które lubię i po prostu kupuję je cały czas i już nic innego nowego nie szukam, więc też byłoby mi ciężko Wam pokazywać coś ciekawego, jakieś nowe rzeczy, kiedy używam jednego kremu cały czas. Także tyle. Przeglądając te pytania, to są takie najczęściej pojawiające się, mam wrażenie. No tak, chciałam się z Wami przywitać, pogadać. Widzimy się w kolejnych filmach. To, co jest dla mnie bardzo ważne, żebyście na koniec zrobili to dla mnie, szczególnie teraz na początku, bo nie wiem też, czy wiecie, od strony takiej YouTube'owej bardzo ciężko jest wrócić do nagrywania na kanale, na którym od dawna się nic nie pojawiało, bo YouTube może być złośliwy, pomyśleć, o ty nie wrzucałaś długo nic na ten kanał, to ja ci teraz nie pomogę i może moim subskrybentom filmu na przykład nie wyświetlać, może gdzieś tam to zakopać i Wam nie pokazywać, że coś się pojawiło. Dlatego szczególnie ważne jest dla mnie, żeby te pierwsze filmy, żebyście po prostu zostawili kciuka, napisali komentarz, żeby YouTube zobaczył, że tutaj ta aktywność wraca, że coś się dzieje, żeby Wam, moim subskrybentom najwspanialszym te filmy znów zaczął wyświetlać. Także sprawdźcie, czy macie subskrypcję, czy macie włączony dzwoneczek z powiadomieniami, to też jest ważne. No jakbyście mogli zostawić kciuka i komentarz, tak żeby trochę te zasięgi na sam początek podbić i żeby łatwiej po prostu mi było z tymi algorytmami YouTube'a. To będzie mi niezmiernie miło. No i co? Do zobaczenia w kolejnych filmach. Nawet nie wiecie, jaka jestem szczęśliwa, że w końcu to zrobiłam, że w końcu sobie nagrałam film.
To jest cudowne po prostu móc usiąść przed tą lampą, przed kamerą i znowu coś nagrać. Dziękuję za taki cudowny odzew na Instagramie związany z tym, że podzieliłam się z Wami tym, że chcę wrócić. Dziękuję, że to oglądacie. Dziękuję, że gdzieś tam mimo wszystko na mnie czekaliście, że nie wycofaliście tej subskrypcji. Jesteście po prostu naj, naj, najlepsi z najlepszych. Naprawdę, szczerze, szczerze Wam dziękuję, bo jest to dla mnie bardzo ważne. No to co, do następnego, pa!